Cześć! Mam przyjemność zaprosić Was na pierwszą, inaugurującą edycję Międzykołowej Konferencji Naukowej, która odbędzie się 15 i 16 maja w murach Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Konferencja składać będzie się z 24 wystąpień studentów, którzy poruszą tematykę okołofinansową, taką jak rynki finansowe, audyt, rachunkowość, bankowość, ubezpieczenia i wiele więcej. Na konferencji również odbędą się 4 wykłady gościnne prowadzone przez pracowników naszej uczelni, o których usłyszycie niebawem na naszych mediach społecznościowych. Celem konferencji jest integracja środowiska akademickiego, a także wymiana prac i badań studentów oraz wykładowców. Organizatorami konferencji jest 10 największych kół naukowych o tematyce finansowej na naszej uczelni. Z dumą chciałbym również ogłosić, że konferencja została objęta patronatem honorowym Jego Magnificencji Rektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Bardzo zachęcam do uczestnictwa w konferencji. Na uczestników biernych będą czekać także wspaniałe gadżety od naszych firm partnerskich. Zapraszam!